<laughs> Święty dziku. Ja chyba zwariowałam i mam schizy. Mamo, nad moją głową są jakieś emotki. A mówiłaś, że to uderzenie o kamień nic mi nie zaszkodzi. Uspokój się, wszystko w porządku masz z głową. Chyba. Ale akurat to, co masz nad głową, to nowy system przeklęć. Każda emotka to przeklęcie, które będzie trwało jedną dobę. Wybieraj i chodź zjeść śniadanie. No ja pierniczę. Mogliście przynajmniej dać jakąś instrukcję? Niech to będą okulary. Wow. Ale gówno. No i co tam wybrałaś na dzisiaj? Jakieś przeklęte, brzydkie okulary. O matko jedyno! Co się stało? Widzę cię. Ja też cię widzę. Co cię tak dziwi? Nie o to chodzi. Widzę cię całą. Te okulary są do dupy. Po prostu nie będę ich ubierała. Eli, to jednak przeklęcie. Będziesz musiała ich założyć na jakiś czas. Dobra, idę do szkoły. Hej, to wcale nie jest śmieszne. Który z was ukradł mi pięćdziesiąt dolców? Nie patrz się na mnie. To nie byłam ja. Ja też nie robiłem tego. To na pewno był któryś z was. Dobra. To był Stevie. Hej, skąd wiesz, że to ja? Teraz wiem o tobie dużo więcej niż chciałabym. Szkoda, że nie mogę uprać oczu. Amando, ty naprawdę już bzykałaś się z Johnny? Tak, i było wspaniale. Jasne, że tak było. Przecież każda dziewczyna w szkole jest w niego zakochana. Nie ma szans, że mogło być źle. Ech, zazdroszczę ci, koleżanko. Dobra, jestem zbyt ciekawa, co w nim takiego. Hej, Johnny. No hej, coś chciałeś? Eli, co się stało? Gdzie ty się patrzysz? Ten dick naprawdę jest big. Co ty powiedziałaś? Tak sobie przypomniałam jedną piosenkę. A nieważne, pójdę już. Została tylko jedna minuta. Moja psychika prawie nienaruszona. Mamo, co się dzieje? Mam dla ciebie niespodziankę, Elli. Zamknij oczy. Otwieraj.
Niespodzianka! Twoje ukochane dziadkowie przyjechali do ciebie.
A zostało tylko trzydzieści sekund. Proszę, niech jutro będzie przeklęcie, które pomoże mi zapomnieć wszystko, co dzisiaj widziałam.
Bardzo mnie cieszy fakt, że dzisiaj nie będę musiała patrzeć na ludzi bez ubrań. Te okulary były do dupy. Co wybrać dzisiaj? Niech to będzie plasterek. Cześć, mamo. Wybrałam dzisiaj plasterek, ale jeszcze nie wiem, co to znaczy. Auć! Co się stało? Zacięłam się, ale nie rozumiem. Kiedy weszłaś do pokoju, zacięcie zniknęło. Co? Niemożliwe. To zbieg okoliczności. Hej, Cat! Kurde! Co? Głowa mnie strasznie bolała od rana, ale gdy weszłaś do gabinetu, wszystko mi przeszło. Dziwne. No wiesz, tak to już bywa. Głowa najpierw boli, później przestaje. No w sumie, chyba masz rację. Witam, dzieci. Biedny nasz dyrektor. Ostatnio złamał nogę na urlopie, wiesz? Nie rozumiem. Dlaczego? Co się stało? Moja noga. Czuję, jakby już była zdrowa. To, to prawda. Nawet mogę nią ruszać. Wyzdrowiała. Jak to możliwe? Cat, wybrałam dzisiaj plasterek. No i? Wszyscy ludzie w promieniu dziesięciu metrów ode mnie uzdrawiają się. Mhm. Dzisiaj moim przeklęciem jest uzdrawianie ludzi. Nie rozumiem, co cię tak cieszy? To, że będę mogła pomóc wielu ludziom. Pójdę do szpitala i uratuję życie. Ale Eli, to jednak przeklęcie. Na pewno jest jakiś podstęp. W naszym świecie, jeśli ktoś otrzymuje, u kogoś zabierają. Przygotuj się na to, że będą konsekwencje. Mówisz jakieś bzdury. Po prostu mam farta na to przeklęcie. Wykorzystam to i zrobię ten świat lepszy. To najbardziej oblegany szpital. Mój plan powinien zadziałać. Dziewczyno, dlaczego tu stoisz? Ja tu se postoję jeszcze tylko minutkę i pójdę, okej? Doktorze, coś się dzieje. Na każdym oddziale ludzie zaczęli się czuć lepiej. Złamania, grypa, udary. Wszystko zniknęło w jedną minutę. Jak to możliwe? Działa. Widzisz, Cat? Już prawie osiemnasta i nic mi nie jest. Auć! Co się dzieje, Eli? Na moim palcu pojawiło się cięcie. Tak samo jak rano u mamy. Ale gdy weszłam, u niej zniknęło. To oznacza, że wróci do ciebie wszystko, co zabrałaś dzisiaj u ludzi. Byłaś w szpitalu pełnym ludzi, Eli. Mój Boże, jeśli to tak, ja nie przeżyję. Co ja mam robić? Wszystko mnie boli. Przez poprzednie przeklęcie wszystkie choroby innych przejdą do mnie. Nie dożyję nawet do zachodu słońca. Tym razem muszę wybrać coś, co mi pomoże. Wiem. Wybiorę Gina. To przeklęcie na pewno będzie związane z życzeniami. I będę mogła zażyczyć sobie zdrowie.
Teraz mogę wymyślić życzenie. Sprawdźmy to. Chcę mieć różowe włosy. Nie działa. Cześć, mamo. Wymyśliłaś już, jak naprawić to, co narazrabiałaś wczoraj? Nie. Co wybrałaś dzisiaj? Wybrałam dżina. Myślałam, że spełni moje życzenie. Elli, chyba powinna byłaś już zrozumieć, że przeklęcia nie zrobią dla ciebie nic dobrego. Bo to są przeklęcia. Rozumiesz? Co ty masz na ręce? Co to? A? Przeklęcie dało mi bransoletkę. Co to ma znaczyć?
Jejku, znowu to się stało.
Babciu, co się stało?
Nie zdążyłam na busa, a kolejny będzie dopiero za godzinę. Teraz muszę tu stać i mrozić kości. Chciałabym, żeby ten bus był co pięć minut.
Co to?
To jakiś cud! Przyjechał mój bus!
To oznacza, że ja jestem dżinem. Dzisiaj muszę spełnić życzenie trzydziestu ludzi. Inaczej stanie się mi coś złego. Wiem. Poproszę kogoś, żeby zażyczył mi zdrowia. Hej, Kat. Hejka. Jesteś zbyt wesoła jak na osobę, która ma zaraz umrzeć. Czyżby znalazłeś rozwiązanie problemu? Tak jakby. Słuchaj, możesz zażyczyć mi zdrowia? Mm, okej. Okay. Życzę, żeby moja przyjaciółka Elli była zdrowa. Ciało przestało mnie boleć. To działa. Jakim cudem? Dzisiaj ja jestem dżinem i spełniam życzenia ludzi.
Co?
Chcę milion dolarów! Chyba mogę spełnić tylko jedno życzenie jednej osobie. Przez ciebie straciłam milion dolców! Ale przynajmniej masz mnie, przyjaciółkę. Całą, zdrową i niemartwą. Czy pieniądze są ważniejsze ode mnie? Boże, co za głupie pytanie. Jasne, że pieniądze ważniejsze. Dobra, mam jeszcze trzydzieści sekund, żeby spełnić czyjeś życzenie. Muszę kogoś znaleźć. O, widzę tam bezdomnego. Na pewno będzie czegoś chciał. Witam. Masz dziesięć sekund, żeby wymyślić jakiekolwiek życzenie.
Naprawdę jakiekolwiek?
Tak, pośpiesz się.
No dobra. Chcę, żeby mój pyton był pięćdziesiąt centymetrów.
Że co? Możesz zażyczyć wszystko. Sukces, pieniądze.
Już powiedziałem moje życzenie. O, dzięki!
Już nigdy więcej nie chcę być dżinem. Jak mi się znudziły te przeklęcia. Tyle kłopotów przez nich. Chcę po prostu przeżyć ten dzień normalnie. Wybiorę najbardziej nieszkodliwe.
Myślę, że buteleczka dla dzieci nie może zrobić nic złego. Cześć, mamo. Cześć, Elli. Jezus!
Ła, ła!
Co do cholery? Dlaczego mama zamieniła się w dziecko? Chciałam tylko przeżyć jeden dzień normalnie. Dobra, wezmę cię ze sobą do szkoły. Tam coś ogarnę. Hej, Kat. Hejka! Wow, czegoś o tobie nie wiedziałam? W sensie? Masz dziecko? Broń Boże. Mam dopiero szesnaście lat. Nawet chłopaka nigdy nie miałam. I kogo trzymasz w takim razie? A, to. To moja mama. Że co? Dzieci, wyciągamy karteczki, piszemy sprawdzian. Poważnie? Do końca lekcji pięć minut. To będzie szybki sprawdzian. Nie może pani tak robić. Jak śmiesz mnie przeczyć, Elli?
Ła, ła!
Nauczycielka też się zamieniła w dziecko. Nic nie rozumiem. Dzieci, mamy nowego ucznia w klasie. Nazywa się Oliver. Jaki słodziak! Pierwszy raz widzę, żeby ktoś ci się spodobał. Też jestem w szoku. Wypad, Kat. Co? Spadaj. Usiądź z kimś innym dzisiaj. Hej, mam tu wolne miejsce. Chcesz usiąść ze mną? Dzień dobry, dyrektorze. Chciał mnie pan widzieć? Słyszałem, że podobno przez ciebie większość naszych nauczycieli zamienili się w dzieci. Z tego powodu muszę cię zawiesić na dwa miesiące. Ale ja nic nie zrobiłam. Koniec dyskusji, Elli.
Ua, ua!
Też się zamienił w dziecko. No ja w takim razie już pójdę. Do widzenia. Oliver, bardzo mi miło, że zaprosiłeś mnie na randkę. Halo, czego chcesz? Jestem na randce. Odkryłam, dlaczego wszyscy zamieniają się w dzieci. Oni nie powinni... Pogadamy o tym później, Kat. Jestem zajęta. Coś się stało, Elli?
Ła, ła!
Więc o to chodzi z tym przeklęciem. Oni nie powinni wypowiadać mojego imienia. Pierwszy raz w życiu ktoś mi się spodobał i ten zamienił się w dziecko. To nic. Poczekam na ciebie. Wczoraj mama zamieniła się w dziecko. To było okropne. Proszę, Elli, wybierz dzisiaj przeklęcie, które zaszkodzi tobie, a nie innym. Mamo, nie wiedziałam, że tamto przeklęcie działa w ten sposób. Dzisiaj wybiorę chmurkę. Przynajmniej wygląda słodko.
Czyli to nie chmurka. Mamo, jesteś bezpieczna. Możesz wyjść. Super. Chcesz tosty? Jasne. Słuchaj, zapomniałam cię zapytać. Gdzie spędziłaś dzisiejszą noc? A to była praca? Tak. Szef zażądał pilne raporty, ale dostanę za to podwyżkę. Jasne. Tak naprawdę ta dodatkowa praca w łóżku mojego szefa. Tak dobrze mi za to zapłaci, że za tydzień zwijam się na Malediwy. Co ty powiedziałaś? Nic, milczałam. Ach. Beze mnie na Malediwy. No matka roku po prostu. Idę do szkoły. Ale tosty. Hej, Rosie. Przed chwilą dowiedziałam się czegoś o mojej mamie. Słuchaj, po co pomalowałaś usta? Wydawało mi się, że ładnie to wygląda. No niezbyt. Prawda? Aha. Chyba masz rację. Zmyję to. Ta idiotka wierzy we wszystko, co mówię. Zabawne. Zrobię tak, że ja będę tą ładniejszą przyjaciółką. Akurat wczoraj powiększyłam sobie usta. Mówisz mi coś o szmince, a samo powiększyłaś sobie wary? Zapamiętam to. Jezu, Bernard idzie tu. Eli, wiem, że jesteś obrażona na mnie, ale proszę cię, nie rób głupot. Jasne, Rosie. Hej, dziewczyny. Robię dzisiaj imprezę. Wpadniecie? Nie mój klimat. A ja z chęcią. Cieszę się, Rosie. Ty mi tam w ogóle nie jesteś potrzebna. Chciałam, żeby Eli przyszła, bo mi się podoba. A wiesz co? Z chęcią przyjdę. Naprawdę? W takim razie nie mogę się doczekać. Hej, Eli. O, cześć. Słyszałem, że tańczyłaś z Bernardem. Podoba ci się? Nie. Zrobiłam to na złość Rosie. A dlaczego jesteś smutna? Okazało się, że wszyscy mnie okłamują. Ja nigdy ci nie kłamię, Elli. Roni, jesteś najlepszy przyjacielem. Tak naprawdę. Jestem w tobie strasznie zakochany przez ostatnie pięć lat. Czekaj, co? Cóż, zaczynamy kolejny przeklęty dzień. Nawet już nie wiem, czego mam się spodziewać po tym, jak się dowiedziałam, że każdy mi kłamie, a mój najlepszy przyjaciel jest we mnie zakochany. Chyba to najlepsza pora, żeby wybrać trumnę. Mam nadzieję, że nie będę zabijała ludzi jednym dotknięciem palcu. To by już była przesada. Hej, córciu. Mamo, mam dzisiaj straszne przeklęcie. Na razie nie zbliżaj się i nie dotykaj mnie. No dobrze.
Co? I to wszystko? Mamo, możesz wyluzować. Ja tylko widzę, ile czasu ci zostało żyć. I co widzisz u mnie? Nie będę ci mówiła, ale nie jest tak źle. Hej, Kat. Hejka! Słyszałam, że pokłóciliście się z Rosie. Ona jest okropną przyjaciółką. Kat? Ty przypadkiem nie wybierasz się gdzieś mniej więcej za dziesięć godzin? To chyba będzie dziewiętnasta. Tak, idę na randkę. Poznaliśmy się przez internet. Nie idź. Dlaczego mam nie iść? Przecież on jest taki przystojny. Pokazałam ci zdjęcie chyba. Ten gościu pisał do mnie. I do Rosie też. I w ogóle słyszałam, że jest strasznym babiarzem. Naprawdę? Dlaczego nie powiedziałeś mi wcześniej? Tak, jakoś wypadło mi z głowy. Cóż, w takim razie zamówię dzisiaj pizzę i będę oglądała K-dramy. Wspaniały pomysł. Otwieramy zeszyty. Ile? Co ile? Nie powiedziałam ci wcześniej, ale dzisiaj mam przeklęcie, które pokazuje, ile ludziom zostało żyć. Naszej nauczycielce zostało pięćdziesiąt pięć lat. No i co z tego? Ona co będzie żyła? sto dwadzieścia lat? A ty myślisz, że ile ona ma lat? sześćdziesiąt pięć? siedemdziesiąt? Eli, ona ma czterdzieści lat. A? Serio? W mojej klasie każdy będzie żył prawie do dziewięćdziesięciu lat. Masakra. A sprawdziłaś już siebie? Jak niby mam to zrobić? Spójrz w lustro? To nie ma sensu. Wiem, że będę żyła długo. Ale... Koniec tematu, Kat. No i dlaczego powiedziała mi o tym? Wiedzieć swój los to najgorsze, co możecie spotkać. Ale jeśli pomyśleć, już jutro przeklęcie zniknie i ja nigdy się o tym nie dowiem. Dobra, spojrzę. A nie mówiłam? Hmm? Zostało mi tylko cztery przeklęcia i mam wielką nadzieję, że po tym wszystkim będę miała wakacje od nich. Inaczej wyląduję w psychiatryku. Ej, a jak się uratowałaś wczoraj? Zostało ci tylko dziesięć sekund. Ach, po prostu nie otworzyłam drzwi. Teraz na mnie czekają długie sześćdziesiąt lat życia. Cóż, dzisiaj wybiorę sobie czerwony notatnik. No i dlaczego nic się nie dzieje? Myślałam, że dacie mi jakiś notatnik, w którym napiszę swoje życzenia albo wrogów. Eli, ile razy mam ci powtarzać? To przeklęcia. Nic pożytecznego z nich nie będzie.
Hej, Kat. Hejka! Poproszę zeszyciki dla sprawdzenia pracy domowej. Odrobiłaś pracę domową? Sama jestem w szoku. Elli, czy ty myślisz, że to było zabawne dać mi pusty zeszyt? Słucham? To niemożliwe. Pisałam w nim. Pamiętam to. Dostajesz jedynkę za takie żarty. Macie jeszcze dziesięć minut, żeby dokończyć ten sprawdzian. Już skończyłam, sorze. Wspaniale. Przyniesiesz mi? Eli, nudzisz się? Dlaczego oddajesz pustą kartkę? Słucham? To jakiś żart? Ty mi to powiedz. To niemożliwe. Wszystko napisałam. Siadaj, dostajesz jedynkę. Cóż, dzisiaj do tablicy pójdzie Elli. A może lepiej nie ja? Nie mogę. Szybciutko wstajesz i idziesz do tablicy. Wszystko, co dzisiaj napiszę, znika. Wiedziałabym o tym. Zostałabym w domu. Elli, długo jeszcze mam czekać? Już wszystko napisałam, ale zniknęło. No poważnie? Uważasz, że jestem głupia? Siadaj, jedynka. Głupie przeklęcie. No nic, skorzystam z tego. Hej, założymy się, że wyślę list do dyrektora, w którym napiszę, że jest dupkiem. I się podpiszę oczywiście. A on mi za to nic nie zrobi. Eli, jesteś chora. Kto ile stawia? Kto zarobi dzisiaj kaskę? Ja zarobię dzisiaj kaskę. Dzieci, uwaga, dyrektor idzie do nas. Witam. Poszukuję uczennicę o imieniu Elli. To ja. Dziewczyno, co miał znaczyć ten list? Przyjdź do mojego gabinetu. Zabierzesz swoje dokumenty, bo właśnie zostałaś wyrzucona z tej szkoły. A może nie trzeba? <laughs> um. Wczoraj ledwo przekonałam dyrektora, żeby nie wyrzucał mnie ze szkoły. To wcale nie było zabawne. Wybiorę dzisiaj mózg. Może sprawię, że będę trochę mądrzejsza. Na razie nic nie czuję.
No dawaj, przebieraj się koło okna jak zawsze. Ja czekam.
Dlaczego ten sąsiad tak się gapi na mnie? Hej, mamo.
Hej, mam wiadomość dla ciebie. O, jesteś naprawdę hot. Ciao, ciao się.
Ciao, ciao się? Mamo, słyszałeś to? Mówisz o dźwięku wody w łazience? O tym właśnie chciałam powiedzieć. Syn mojej koleżanki z Hiszpanii zatrzyma się u nas na tydzień. Nazywa się Harold. Proszę, bądź miła dla niego. Super. <laughs> Hej, Kylie! Co ci znowu? Szumi mi w głowie. Słyszę tyle głosów naraz. Dzisiaj wybrałam mózg. Chyba pozwala mi słyszeć myśli innych. A moje też słyszysz? Nie. Wydaje mi się, że mogę słyszeć tylko myśli mężczyzn.
Zapiszcie dzisiejszy temat.
Jezu, Elli jest taka śliczna. Tak bardzo ją kocham. Gdyby tylko też mnie kochała. Pojechalibyśmy do Hiszpanii, zrobiliśmy dziesiątkę dzieci i żyli szczęśliwie na brzegu oceanu. Albo odwrotnie. Najpierw dzieci, później Hiszpania. Oj, dlaczego ona się tak patrzy na mnie? Co jeśli potrafi czytać w myślach? Nie, to jakieś bzdury. Jakby umiała czytać w myślach, dawno by już mnie zgłosiła do psychiatryku.
Macie czterdzieści minut na tą kartkówkę. Kto zrobi wcześniej, może iść do domu.
Boże, jakie te dzieci są głupie! Przez nich będę musiał zatrzymać się w pracy.
Przecież nawet połowa z nich nie wykona tego testu do końca. A przecież to jest takie proste. Odpowiedzi A, A, B, C, G, B, A, B. Łatwizna. Po prostu napiszcie to i wszyscy pójdziemy do domu.
Sorze, skończyłam.
Przecież minęło tylko dwie minuty.
Ona co, czyta mi w myślach? Muszę to sprawdzić.
Elli, idiotka. Głupia świnia. Ty wieśniaro.
Sorze, skończyłam.
Wspaniale. Możesz iść do domu.
Cześć, Elli. Nie zdążyliśmy się rano poznać. Jestem Charlotte. Hello. Co ty ukrywasz, Charlotte? Po co przyjechałeś do nas? Co? No i ja... Wyluzuj, żartowałam. Kiedyś wpadnę do Hiszpanii i będziemy kwita. Uff, już myślałam, że dowiedzieli się, że przyjechałam tu dlatego, że zabiłem człowieka i muszę się ukrywać w innym kraju. Dobrze, że ludzie nie potrafią czytać w myślach. Co? Te przeklęcia przynieśli przynajmniej jakąś korzyść. Wczoraj się dowiedziałam, że chroniliśmy w naszym domu przestępcę. Zostało mi tylko dwa. Wybiorę dzisiaj zegar. Co oznacza ta liczba? Szesnaście. Tyle mam lat. Nic więcej do głowy mi nie przychodzi. Przeklęcie się martwi, że zapomnę swój wiek? Hej, mamo. No cześć. Masz dzisiaj bezpieczne przeklęcie? Myślę, że tak. Mam jakąś klepsydrę i liczbę szesnaście nad głową. O co chodzi z tą szesnastką? Nie mam pojęcia. Jasne. Powodzenia w szkole.
Hej, Kat, przyniosłaś moją bluzę? Upsik, zapomniałam. Jak mogłaś? Dałam ci moją ulubioną bluzę na jeden dzień, a ty przez cały tydzień nie możesz mi ją zwrócić. Jejku, Elli, to tylko bluza.
To
To moja ulubiona bluza. Co to ma być? Czyli to przeklęcie zmniejsza twój wiek? Skąd mogę wiedzieć? Ale to mi się nie podoba. Dziewczyny, ciszej! Dlaczego nauczyciel jest taki grubiański? On zawsze był taki. Elli, dość! Wyjdź z klasy! Dlaczego pan się tak zachowuje? To jest okropne! Jezu, co z nią? Elli, masz już dziesięć lat. Co będziemy robili? Nie wiem, ja chcę do domu. Musimy wymknąć się ze szkoły. Tylko tak, żeby dyrektor nas nie zobaczył. Witam, Kat. Czyje to dziecko? Dyrektorze, aha, to moja siostra. Uczy się w sąsiedniej szkole. Prawda? Przecież oni nie mają dzisiaj lekcji. A ona tak bardzo kocha szkołę, że przyszła do mojej. <laughs> Chcę Monte. Nie mamy tu żadnego Monte, dzieciaku. Ale ja chcę. <laughs> Ja... Co z nią? Pani Amando. Och, Kat. A Eli teraz nie ma w domu. O tym właśnie chciałam pogadać. Mamy mały problem. A co to za słodkie dziecko z tobą? Mama! Dlaczego zwie mnie mamą? No, to jest Eli. Tak jakby... Że co? To skutki przeklęcia. Przez przeklęcie moja córka stała się dzieckiem? Dlaczego nie dopilnowałaś tego? A co ja mogłam zrobić? To po prostu się stało. Mamo, dasz mi cukiereczek? Zaczekaj. To nie mogło się stać po prostu. Nigdy bym do tego nie dopuściła. O ja pierniczę. Co tam pani mówiła? Jaki wielki wybór. Aż muszę się zastanowić. Został mi tylko kontroler. Ciekawe, jakie przeklęcie dostanę na koniec. Co to ma znaczyć? Cześć, mamo. Co się z tobą dzieje? Jeszcze nie do końca wiem, ale na pewno nie mogę kontrolować swoje ruchy. Aha. Ale przynajmniej nie jesteś już dzieckiem. Hej, dziewczyno, patrz, gdzie idziesz. Prawie cię potrąciłem. Moje nogi przestały mnie słuchać. No to chyba jakiś żart. Uff. Dzieci, dzisiaj mówimy ostatni temat. Ktoś chętny do odpowiedzi?
Co? Nie, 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 nie. Nie znam tego tematu. Hej. Ojoj, ręko, weź się ogarnij. Eli, zaskakująco. Co? Co ty wyprawiasz? Dostajesz jedynkę i idziesz do dyrektora. Już! Więc pokazałaś nauczycielowi środkowy palec. I co ja mam z tobą zrobić? Przepraszam. Nie chciałam tego. Coś się dzisiaj ze mną dzieje. Kilka dni temu pisałaś do mnie nieprzyzwoite listy, a teraz to. Chyba to najlepszy moment, żeby cię wyrzucić.
Wrócić.
Proszę, nie. Dyrektorze, ocknij się. Bardzo mi przykro. Do widzenia. Uderzyłaś dyrektora? Ale to nie byłam ja. Czuję się, jakby ktoś mnie kontrolował przez cały dzień. Słuchaj, idź lepiej do domu, dopóki nie zrobiłaś czegoś, o czym pożałujesz. Masz rację. Au! Sorki. Muszę jak najszybciej wrócić do domu, zanim znowu coś się wydarzy. Ohoho, dziewczyno, ruszasz się dokładnie tak samo, jak wciskam na tym kontrolerze.
Co?
Skąd go masz? Dzisiaj rano szukałem sobie śniadania na śmietniku i znalazłem to. Przez cały dzień zastanawiałem się, do czego to służy. <laughs> Zarąbiście. Przez cały dzień kontroluje mnie żul. Wspaniale. Przeklęcie zakończone. No w końcu. Ładuję nowe. Jakie nowe?